Dostałam amnezji dosłownie. Mgły mózgowej, jak to się mówi. Też. No a później zrozumiałam dlaczego. No i cieszę się, że wyszłam z tej lekcji tak naprawdę, z tego zdarzenia zwycięsko. Chcę opowiedzieć Ci moją historię. To moja droga, pełna znaków, intuicji i zaufania do Boga. Może znajdziesz w niej kawałek siebie. Chcę dokończyć tamtą część, co nie dokończyłam, bo mi się skończyła pamięć na telefonie. No i wtedy zrozumiałam, jak to się stało. Zrozumiałam, że Bóg celowo sprawił, żebym dostała amnezję. Bóg celowo sprawił, żebym nie zajrzała do tej łazienki, gdzie normalnie robię to zawsze. Jak gdzieś nie mogę znaleźć telefonu, bo gdzieś położyłam i nie pamiętam gdzie, to robię wszystko, żeby go znaleźć. Tym razem myślałam, że też zrobiłam wszystko, ale dostałam amnezji dosłownie. Mgły mózgowej, jak to się mówi. Też. No a później zrozumiałam dlaczego. No bo chciał sprawdzić moją wiarę, moje zaufanie, czy mu ufam. No i cieszę się, że wyszłam z tej lekcji tak naprawdę, z tego zdarzenia zwycięsko. Bo nie obwiniałam Boga, nie mówiłam, że Boże, dlaczego mi to zrobiłeś, albo dlaczego ja, albo coś. Tylko zastanawiałam się wtedy, dlaczego to się stało i pomodliłam się do Boga od razu, żeby sprawił, żeby telefon trafił w dobre ręce. No i trafił w dobre ręce, w moje ręce. <laughs> No, później sobie tak pomyślałam, przecież trafił w dobre ręce, w moje ręce. <laughs> Także nigdy nie wiemy, co nas spotka. Nigdy nie wiemy, jaką lekcję da nam Bóg. Ale najważniejsze jest to, że mamy zaufanie do Boga, że Mu ufamy. Nawet właśnie w takich ciężkich sytuacjach, jak myślimy, że wszystko straciliśmy. Mówię w cudzysłowie wszystko, no bo wiadomo, że nie wszystko. Wszystko to jestem ja, syn. A reszta? Reszta zawsze przyjdzie. Dziś jest, jutro nie ma. Także buziaki. Serduszka.